Hej, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Dawid, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak co event, pokażę wam przedmioty kosmetyczne. Z nowych rzeczy to chyba yy, są jeszcze dwa nowe tryby, które były już w workshopie. I to ciekawe, teraz już na yy, konsolę i na główne serwery na kompie yy, ten work workshop został wprowadzony. Yy, oraz dwa nowe tryby z workshopa, czyli yy, Arena Bohaterów, czyli po każdym jak zabijemy kogoś, to od razu yy, w ciągu pół sekundy zmienia się nam, nam na postać, zmieniamy postać. Yy, to jest losowo odbierane oczywiście, a tyle jeszcze deathmatch, czyli każdy gra tą samą postacią co przykładowo minutę. Yy, to oczywiście ogram i się dowiem. Dodatkowo, co ciekawe, yy, dostajemy legendarną skrzynkę, czyli z gwarantowaną legendą. Może jest większa szansa na wypadnięcie czterech oczywiście też. Ale jak ktoś zrobi cztery, może tego pochwalić, albo przynajmniej trzy, bo to ciężko będzie w ogóle dwie zdobyć, a co dopiero tyle. W każdym razie legenda jest gwarantowana, po raz pierwszy taką chyba, nie pamiętam czy rok temu, nie pamiętam szczerze, bo byłem na wycieczce, nie pamiętam, jakoś tak przeleciał ten szybko ten event zeszłoroczny. Yy, to, to jest coś ciekawe. Dodatkowo dostajemy darmową taką skrzynkę, jak powiedziałem, oraz portret gracza, który wygląda... Zaraz wam pokażę jak. Ja się wczytuje długo. Tak to wygląda, ustawimy sobie, bo czemu by nie. Yy, tak, no i lecimy oczywiście z przedmiotami kosmetycznymi. Lecimy od dołu, bo skina sobie na koniec, bo są chyba ciekawsze dla większości osób. Tutaj mamy graffiti dla, dla y, tych yy, dla bohaterów, którzy jeszcze nie mogli nigdy na tych, na tej rocznicy jeszcze nie byli nigdy. Tutaj mamy ósemeczkę Hammonda, bardzo fajna graffiti. To jest dość fajny yy, ten, dość też fajny do, do bagiety. Jakie bagiety? Boże, do Baptista. Yy, tutaj mamy aż yy, dwa graffiti, które pokazuje wyższość yy, nad tym. Nad, yy, nad Bobem. Wyższość została pokazana osiem siedem. No i też ciekawe, bo dostała dwa grafi-, ten, ma dwa graffiti yy, z... A inne postacie, które jeszcze nie, nie dostały graffiti, mają tylko po jednej. Więc
Umarłem jako bohater, ale przeżyłem jako złoczyńca.
yy, możecie pisać, jak chcecie kwestie, bo tak szczerze to widzę, że mało osób pokazuje kwestie na tych swoich prezentacjach a, i też czytasz na live'ach, więc napiszcie, czy was to w ogóle interesuje.
Jak na mój gust
Ta kwestia jest, tak sobie pomyślałem, ta kwestia jest już yy, ten. Ale to jest kwestia po prostu taka, jak coś wystrzelisz albo coś tam gadasz z kimś. Teraz możemy po prostu tego używać.
W źrenicy widzę wszystkie twoje słabości.
Fajne.
Jaka jest moja tajemnica? Pompki, przysiady i dużo soków.
Gaduła z ciebie. Nie lubię gaduł.
Fajna kwestia, właśnie to Roch z tego słynie, że nie dużo gada. Praktycznie w ogóle tylko na potrzeb, na potrzeby kwestii, albo jak te, go tam złomiarz zaczepia.
Lepiej mieć i szczęście, i umiejętności.
To dość ciekawe.
Moje szwedzkie klopsiki są najlepsze.
No, to też ciekawe.
A, cóż za dramatyzm.
Oczywiście.
Lubię to.
I like it.
Młot! Dawać mi mój młot!
Jeśli zabłądzę, zwróć mnie do Efi.
Ewolucja nie wszystkich obdarza na równi.
Mhm.
Przepraszam, przepraszam.
<laughs> Mej oczywiście taka troskliwa. Yy, chyba każdy, z tego co widzę, to chyba każda postać dostała.
Lubię oba gatunki muzyki. Country i western.
Mhm.
Niech ktoś wezwie karetkę.
Albo sama sobie nie radzisz.
To najwyższa z wartości.
Miecz to elegancka broń na bardziej cywilizowane czasy.
Dobrze znam swoje statystyki.
Wielkie zwycięstwo małego ssaka.
Tak jest.
Toczy się.
Tutaj po dwa. Po dwie kwestie. Po sali. Po trzy. No patrz.
Się w sobie.
Släng dig väggen.
Zaleciłbym odpoczynek, ale kto ma na to czas?
Kolejne drzewo.
Powiedziałbym, że to nie mój problem, ale zazwyczaj okazuje się, że tak nie jest. <laughs> Boki zrywacie.
Życie jest jak autostrada.
I tyle.
Lezę gdzie chcę. Ktoś chce się ze mną spróbować?
Ktoś chce się ze mną spróbować. <laughs> Dziwne to pytanie. Teraz mamy pozy. Tak jak teko zauważył, to chyba jakiś powinno być do Makriego. <laughs> Oczywiście. Tutaj yy, według wielu do Star Warsów jest to podobne. Ten swój miecz trzymał. To też mi się podoba, fajne. A skiny już? Nie, jeszcze. Ta, o nie, weźmy sobie, weźmy sobie Hammonda na, na koniec.
Taki oto taniec. Aż. Pewnie jest wielu fanów tańców w Overwatchu, bo w Fortnite to znam wielu, którzy po prostu za taniec za osiemset oddaliby swoich połowę skinów. Aż takich fanatyków znam. Tutaj <laughs> jak Fire strzałeczka. Ale fajna muzyczka. Taka puszczana. I te okularki jeszcze pasują. Taki kozak. Tym, tam. Yeah. Dobra. Lecimy. Teraz skiny. D.Va dostała dwa skiny, to ciekawe. Północ, bardzo fajne jak na epicki. Takie moje klimaty, takie ciemno-fioletowe, bardzo fajne. Tu też takie dość jak na epickie, to nie najgorsze. Włókno węglowe, dwa skiny włókno węglowe, fajnie, już się powoli każdy bohater dostaje takiego skina. Fajny. Oro. No taki no. Może być, mi się tam za bardzo nie podoba. I energia do takich skinów dość sporo było, ale dość fajne. Okej, lecimy. Oddział prewencji. Fajna szybka. Police. Fajny skin, takie szczegóły. O, prąd jest tutaj z tego. Też fajny szczegół. Prąd z tego leci. Fajnie zrobiona, to taki, taka siódemeczka. Mogę oceniać, jeśli wam to nie przeszkadza. Od zera do dziesięciu. Uczennica. To, to jakaś fabuła jest w ogóle. Możecie sobie przeczytać. Yy, te okulary są zauważalne. Yy, fajnie to wygląda. Fajnie, ale to miało być po prostu całym internetem miało yy, zachwiać, a tutaj no albo czegoś nie widzę, albo po prostu tutaj no, no nie ma co, po prostu taki skin. No skin nie jest zły, też taka siódemeczka, no całym internetem zahuczy się nie zahuczy, a na to Overwatchem powiedział, że nie zahuczy. Yy, tutaj kiedy Hana Diva Song, Diva Song? Takie nazwisko. Chodziła do liceum, była najlepszym graczem w Mecha Guardian pięć i wygrała Mistrzostwa Świata, prześcigając tym samym innego członka swojego zespołu Yune Demon Lee oraz swojego największego rywala Kyungsoo Króla Hana. To może być ciekawe do fabuły.
Yy, zobaczymy. Może będzie, może będzie tak ktoś się chciał ten zemścić, albo już, potem już, potem jak go, jak go wyścigna, potem już nie są przyjaciółmi. To może być ciekawe dla fabuły, zobaczymy. Skawander. No to mi się tutaj bardzo podoba w tym skinie, z tego co teraz zauważyłem, ten um, hełm, um, tak bez włosów, tak to też fajnie wygląda dość. Taka, taka siódemeczka. Melon. Kurde, wszystko odsłonięte. Yy, arbuzik. Tak zwany. Ar o, jest arbuzik tutaj. <laughs> Tak, w ogóle okulary takie dziwne. Fajny skin. <laughs> Tutaj udo ma duże. Soczek arbuzowy. Taka, znaczy mi się, nie wiem dlaczego mi się podoba, no taka dziewiąteczka. Bardzo fajny. O, ale kozak. Ty dynia jest na tym pępku, czy co? Tak wygląda jak dynia. To mogę spokojnie ogłosić na, jak na Halloween. Ale zarąbisty skin. Ja cię taki toksyczny, to jeszcze... O, jaka czaszka jakaś. Zamiast twarzy, bo takie coś. Ale zarąbisty skin. Muszę go dropnąć. Po prostu muszę. Dyszkę daję. Broń. Też świetna, ja cię kręcę, ale dobra broń. To jakie fajne. I po raz pierwszy w jakiś znaczny sposób zmienili ten. Pićko tak zwane. Nie no, skin dyszka według mnie. O, i tu kolejna dyszka, to już widziałem. Tak byłem ciekawy w ogóle, czemu w ogóle fayors nic nie publikuje na karcie społeczności. On zawsze publikował skiny, jakie są. Tak jakoś zobaczyłem i zobaczyłem tylko tego skina. I do tego, i do Divy, ale Divy mnie zachwycił. Ten skin, no, totalna dyszka. Według mnie. Totalnie moje klimaty. No super, muszę tak, muszę te, muszę również tego jego mieć. No i dałem te skiny, które już omówiłem przy Hawanie. Yy, to dalej, co już mówiłem, są dwa nowe tryby, czyli postarali się, nie ma, nowe, nowe, nie ma nowej mapy, ale po tym jak wprowadzili workshop, to totalnie ożywiło to tak społeczność, że masakrycznie. Już tutaj pierwsze, pierwsze Battle Royale. Ja cię kręcę, trzeba będzie to pograć. Może gram odcinek, jak będę zabawa chowanego. O, fajne, fajne. To jakiś Polak? Nie, to po prostu taka, taka nazwa. Tryby to są, o Jezus. Chciałem popróbować. Może odcinek nagram z najlepszych trybów. No, żywiło to społeczność, że byli już przynudzeni tą monotonnością, jakoś nie byłem, bo w Lidze Ledze, w Lidze Legend tam też widzę, że tam to samo cały czas tak powoli się to wszystko toczy. Fabuła też takie samo rozwijana. A no wszyscy rywalami nie narzekają. To jakoś bardzo yy, problemu nie sprawiało, ale jak były te nowości, to się yy, bardzo cieszyłem. Yy, możemy zobaczyć na nowej mapy, bo jest workshop.
Yy, fajnie, że dostaliśmy tam złotą skrzynkę z gwarantowaną legendą. Yy, dwa nowe tryby dodane już do samego salonu gier, z workshopa też fajnie. Skiny łącznie taka dziewiąteczka. Postarałem się bardzo, a z emotkami wszystko dziewięć albo dziesięć nawet. No już to mogę wyciągnąć, bo są niektóre skiny po prostu the best. Yy, opening skrzynek, jeśli uzbieram tą minimalną ilość dwadzieścia, to oczywiście będzie. Mam nadzieję, że się pojawi. Oczywiście strzelę tą skrzynką, nie będę teraz otwierał, tylko na opening zostawię. Mam też jakieś kredyty, więc może y, też open, y, ten mm, kupowanie zrobimy. Yy, niestety też odpadają mi cztery dni, yy, bo już ten poniedziałek ci za sześć dni. Jeśli oglądacie to we wtorek, to yy, sześć dni do wycieczki. Więc yy, a wycieczka trwa cztery dni, chociaż prawdopodobnie wtedy w Overwatcha ani w inne nie grał, więc, więc nie wiem, ale mam nadzieję, że się ta, że się ta ilość minimalna uzbiera. No i dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, cześć.